Co słychać u Bodzia? Bodzio dalej walczy ze swoją najlepszą zabawką. Ta rura jest z nim od początku. Nie wiadomo, czy jej tak bardzo nie lubi, czy właśnie ją tak bardzo lubi. Dawaj rurę. Dawaj rurę. Dawaj rurę. Czy to kolor pomarańczowy sprawia, że on tak... O Jezu, Bodzio, ale byś mnie trafił. No i co cię tak denerwuje? Czy może interesuje? No już się... Nie popisuj się, no. To już któryś film z tą rurą. Ciągle ta sama rura, ten sam Bodzio. Dawaj rurę. Dawaj rurę. Bodzio. Co to za rura jest? Bodzio. Tu jest, nie rzuciłem. Dobra. Kiedyś się tam pokażemy, nie? Coś się nie spodobało chyba. Helikopter leci. No, powiedz cześć widzom. Poszedł. Bulldog.